No i kto wiedział, aby nie podlewać po siewie nasion? Dlaczego nie zaleca się podlewania nasion po siewie? Błędy popełniane przez niedoświadczonych ogrodników. Doświadczone osoby wiedzą, że woda to życie, ale nadmiar wilgoci dla roślin jest czasem gorszy niż susza. Ogrodnicy, którzy dążą do dobrych zbiorów, poświęcają cały swój czas na sianie i sadzenie. Podczas podlewania sucha gleba staje się cięższa, zwisa, a wraz z nią nasiona opadają na dno. Słaby kiełek jest zmuszony wykazać więcej siły, aby przebić się przez glebę. Ponadto na głębokości występuje brak tlenu, co negatywnie wpływa na rozwój systemu korzeniowego. Doświadczeni ogrodnicy nawilżają glebę przed sianiem nasion. Odbywa się to 30-40 minut przed siewem. Do otworów wlewa się ciepłą wodę. W niektórych przypadkach używana jest wrząca woda, ale wtedy musimy odczekać więcej czasu, około jednej godziny. Dlaczego wrząca? Aż żeby sparzyć różnego rodzaju grzyby i bakterie. Jest to dosyć fajny sposób. Ważnym kryterium w tym przypadku jest wilgotność gleby. Nadmiar wody może zabić nasiona. Podlewanie jest ważne dla roślin, ale inna zasada dotyczy świeżego siewu. Bardzo ważna jest jego głębokość. Optymalny jest równy 5 rozmiarom nasion. Po siewie niedoświadczeni ogrodnicy pędzą do podlewania gleby, ale doświadczeni tego nie zalecają. Robią to przed siewem.